Otwieram siedemnastą sesję Rady Miasta Siedlce. Sesja zwołana jest na wniosek prezydenta miasta Siedlce. Serdecznie witam przybyłych na sesję. Andrzeja Sitnika, prezydenta miasta. Roberta Szczepanika, zastępcę prezydenta miasta. Adama Zabijaka, sekretarza miasta. Kazimierza Paryłę, skarbnika miasta. Witam pozostałych pracowników Urzędu Miasta. Witam przedstawicieli lokalnych środków masowego przekazu. Witam mieszkańców miasta i pozostałych gości. Witam radnych Rady Miasta Siedlce. W dzisiejszych obradach uczestniczy siedemnastu radnych, co stanowi kworum. Przystępujemy do realizacji porządku obrad. Punkt drugi. Wnioski do porządku obrad. Nie widzę. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Siedlce na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego piątego. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tym punkcie? Czy może, może, może poprosimy Pana skarbnika, żeby wyjaśnił, jakie są tam zmiany?
Panie skarbniku, bardzo proszę, kilka.
Jakie, kilka słów.
Od razu może te wszystkie
To ja powiem i o budżecie, i o
O
punkty,
wieloletniej
tak, bardzo proszę, no
żeby
prognozie, bo to
bo...
było wszystko jasne, bo to dotyczy tej samej sprawy.
jedno z sobą powiązane. To jest, jak Państwo mieliście w opisie,
Mikrofon. Mikrofon wcześniej. Teraz.
w, w opisie i w uzasadnieniu, jedyna zmiana, która jest, dotyczy tej uchwały i po to dzisiejsza sesja zresztą jest, to jest decyzja wojewody mazowieckiego przydzielająca <clears throat> naszej Komendzie Straży Pożarnej dofinansowanie tak zwany wkład własny na poziomie około stu trzydziestu czterech tysięcy złotych, przy czym sto trzydzieści trzy tysiące jest na inwestycje, a tysiąc złotych, tam tysiąc sto niecałe złotych jest na tak zwany projekt miękki w ramach progra- programu transgranicznego powiązanego z Ukrainą i to jest głównie na doposażenie w sprzęt naszej komendy, jak również związany z, z, z tutaj z finansowaniem naszej Straży Pożarnej. Poważny zastrzyk, kwota poważna, bo to było bardzo pod znakiem zapytania, czy, czy w ogóle wojewoda wygospodaruje jakiekolwiek środki własne na wkład własny, bo tak to miało wyglądać na samym początku, jeszcze dwa lata temu, jak podpisywaliśmy memorandum na ten temat, więc była mowa, że miasta nic to nie będzie, po stronie miasta żadnych wydatków nie będzie. Tak też się dzieje, wygospodarowano te środki w ostatniej chwili, w ostatnim dniach roku. Te pieniądze już mamy na koncie tak naprawdę budżetu i dzisiaj je po sesji wysyłamy na konto Straży Pożarnej, aby finansować szybko faktury, które po prostu muszą być do końca roku zapłacone tymi pieniędzmi. I to główna zmiana tej uchwały i tej wieloletniej prognozy finansowej. Po to wieloletniej, dlatego że jest to jeszcze wykraczające poza rok dziewiętnasty, więc dlatego i wieloletnia prognoza musi być zmieniana. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Siedlce na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego piątego? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zarządzam zakończenie głosowania. W głosowaniu wzięło udział dziewiętnastu radnych. Stwierdzam, że stosunkiem głosów osiemnaście za, zero przeciw, jeden wstrzymujący uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Siedlce na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Siedlce na dwa tysiące dziewiętnasty rok? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zarządzam za zakończenie głosowania. W głosowaniu wzięło udział dziewiętnastu radnych. Stwierdzam, że stosunkiem głosów dziewiętnaście za, zero przeciw, zero wstrzymujących uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. Jeszcze może chwileczkę jeszcze.
Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu piątego, zamknięcie obrad. Ja pozwolę sobie, co prawda składaliśmy życzenia, ale na nowy rok. Szanowni Państwo, zbliża się rok dwa tysiące dwudziesty, rok zamierzeń, nadziei, rok też wielu rocznic, jubileuszy. Obchodzić będziemy setną rocznicę Bitwy Warszawskiej. Sto lat temu też urodził się święty Jan Paweł drugi, ale też obchodzić będziemy trzydziestolecie naszego samorządu. Myślę, że wykorzystajmy ten czas jak najlepiej, który jest przed nami. Życzę Państwu, żeby ten nowy rok był pasmem sukcesów, pasmem wielu sukcesów naszego samorządu i sukcesów Państwa wszystkich. Życzę, żeby każdy dzień dostarczał Wam dużo szczęścia, zdrowia i nadziei na lepsze jutro. Dziękuję bardzo. Szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Jeszcze Pan. Bardzo, bardzo proszę.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo Radni. Ja chciałem serdecznie podziękować za tą gotowość, którą żeście Państwo dzisiaj takim, taką swoją obecnością podkreślili, ponieważ no, Straż Pożarna w Siedlcach wymaga inwestycji, wymaga nakładów i to się dzieje dzięki różnym działaniom, które realizujemy w ramach różnych programów. Kiedyś realizowaliśmy termomodernizację, która też tutaj dzięki przychylności władz miasta była możliwa, ponieważ udało się złożyć skuteczny wniosek. Kilka lat temu aplikację, taką fiszkę, która pozwoliła na to, żeby te środki w ramach programu Polska, Białoruś, Ukraina również tutaj spłynęły. Wiadomo, wiele rzeczy dzieje się tak czasami po, poza tym, jakbyśmy chcieli. I ta końcówka roku, no, dla nas może i radosna, dla Państwa wymagała pracy. Ja chciałem za tą pracę serdecznie Państwu radnym, Panu Prezydentowi, Panu Przewodniczącemu, każdemu z osobna podziękować. I również życzyć wszystkiego dobrego na ten nowy rok. Myślę, że on będzie również dobry dla Państwa, dla Straży Pożarnej, dla wszystkich, którzy, dla których wartością jest, jako, jako jest miasto Siedlce, będzie, będzie, będzie nas cieszyła. Wszystkiego dobrego, pomyślności. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, bardzo proszę, Panie Prezydencie.
Szanowni Państwo, cieszę się bardzo z nowej inwestycji, która będzie w Siedlcach, czyli doposażenie Straży Pożarnej. Jak już Pan Przewodniczący mówił, wszystkiego najlepszego w nowym roku, wielu życzliwych osób w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.